Czy proces zarabiania milionów złotych na rynkach finansowych to jest coś skomplikowanego? Hmm, chyba nie. Jeżeli inwestujesz i nie masz takich wyników, jakie Cię interesują, chciałbyś uzyskać lepsze wyniki albo chciałbyś zacząć inwestować i chciałbyś się dowiedzieć, czy w ogóle warto się tym interesować, to serdecznie zapraszam Cię do tego wideo, bo w tym wideo pokażę Ci, jak wygląda tak naprawdę proces dochodzenia do takich pieniędzy, jakie by Cię interesowały, czyli takich, jakich byś chciał zarobić. Warto zobaczyć to wideo z bardzo ważnego punktu, bo ja w tym wideo powiem o rzeczach, o których nie dowiesz się w internecie, bo większość rzeczy w internecie jest o inwestowaniu, a nie o zarabianiu na inwestowaniu. To są dwie zupełnie inne rzeczy. Także jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak taki proces wygląda, to serdecznie zapraszam Ciebie do oglądania. Zanim jednak to zrobię, pozwól, że się na początku przedstawię. Nazywam się Robert Smug. Na co dzień zajmuję się inwestowaniem moją autorską strategią Market Trend Follower. Jestem także doradcą inwestycyjnym, jestem wpisany na listę doradców pod numerem siedemset czterdzieści. Serdecznie także chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji tego kanału. Kliknij teraz przycisk subskrybuj, kliknij dzwoneczek i polub ten film, jeżeli nie chcesz, żeby w przyszłości żaden inny ciekawy film na temat inwestowania i zarabianiu na inwestowaniu Cię ominął. Jak zatem wygląda ten proces? Nieważne, czy chcesz zarobić miliony złotych, tak jak ja na rynkach finansowych, czy interesują Cię na początku tysiące złotych, a może dziesiątki tysięcy złotych albo setki, to nie ma tu znaczenia. Ten proces zawsze wygląda w ten sam sposób i przebiega w ten sam sposób. Jest to tak naprawdę czteroetapowy proces, który Ci pokażę, jak on na każdym etapie wygląda. Każdy się może tego nauczyć i każdy dokładnie w taki sam sposób może go powtórzyć. Okej, no to zacznijmy zatem. Mówiłem, są to cztery konkretne kroki i teraz po kolei każdy z tych kroków Ci zdradzę. I wierz mi, jest to łatwiejsze niż Ci się wydaje, bo wiele osób bo nie wie o tym, że to jest takie łatwe, bo nikt o tym nie mówi, taka ciekawostka. No ale to też nie Twoja wina, że nigdy prędzej o tym nie słyszałeś, bo mało kto w Polsce potrafi zarabiać dzięki inwestowaniu konkretne kwoty, zaczynając od relatywnie małych pieniędzy. Okej, dobrze, no to jak ten proces wygląda? Zacznijmy od kroku numer jeden. Żeby zarobić duże pieniądze na rynkach finansowych, po pierwsze musisz mieć kompletną, działającą strategię inwestycyjną. To jest pierwszy bardzo ważny punkt. Są dwie drogi, w jaki sposób tą strategię posiądziesz. Pierwsza, bardzo łatwa. Nauczysz się je, już jej od osoby, która sama taką strategię e, posiada. Druga, bardziej skomplikowana i o wiele, wiele dłuższa. Sam musisz taką strategię stworzyć. Taki proces samodzielnego stworzenia strategii zajmuje mniej więcej między trzy a siedem lat, nawet dłużej. To wszystko zależy od tego, ile czasu na to poświęcisz i czy czasami nie wejdziesz w jakieś tutaj zaułki inwestowania albo jakiejś innej formy aktywności na rynkach finansowych, które nie dadzą ci zarobić pieniędzy. Generalnie Strategia musi być całościowa i to nie może być idea jakaś inwestycyjna. Już Ci wyjaśniam, czym się różni idea inwestycyjna od strategii. Na przykład inwestuj z trendem. Hmm, to nie jest strategia, to jest idea inwestycyjna. Ja też inwestuję z trendem, ale ja pod tą moją ideę inwestycyjną stworzyłem konkretną strategię, która mi mówi dokładnie, co mam robić, żeby inwestować z tym trendem i osiągać takie stopy zwrotu, jakie mnie interesują. Zresztą sam możesz te stopy zwrotu e, sprawdzić, możesz to zrobić na po dwojaki sposób. Po pierwsze, zapraszam Cię serdecznie na mój bezpłatny webinar. E, Link, link do zapisu na to wydarzenie znajdziesz tutaj pod filmem. Dokładnie na tym webinarze mówię, jak wygląda moja strategia inwestycyjna, krok po kroku, co należy robić, aby mieć takie wyniki jak ja. Ja tam także pokazuję swoje wyniki. Także zapisz się teraz na to wydarzenie. Wyświetla się teraz filmik, w jaki sposób możesz to zrobić. Jest jeszcze drugi, drugi sposób, jak sprawdzić moje wyniki. O nim powiem za chwileczkę. Ok, strategia. Co nie jest strategią inwestycyjną, a jest ideą inwestycyjną? Na przykład kupuj akcje dywidendowe. Hmm. Albo hmm, Fibonacci, tak? Graj na jakieś wsparcia, opory. To nie są strategie. To są idee. Na ideach nie da się zarobić pieniędzy. Ja też mogę powiedzieć, że trend działa, ale ja znam wiele osób, które próbowały inwestować z trendem i im się nie udało. Co musi zawierać strategia konkretnie? Musi dokładnie Ci mówić, na jakich instrumentach masz inwestować, kiedy masz otwierać pozycję, jak masz tutaj zarządzać kapitałem i jak masz zarządzać sobą. To jest strategia konkretna, inwestycyjna, a nie to, że jak rośnie, to kupuj, a jak spada, to sprzedawaj. Albo jak spółka e, jakieś pieniądze daje inwestorom, to ją kupuj i trzymaj w portfelu. E, albo to, że jak dojdzie do jakiegoś wsparcia albo oporu, to kupuj albo sprzedaj, albo jak jakiś poziom FIBO się pojawi, to kupuj albo sprzedaj. To nie są strategie, to są idee. Nie da się zarobić na ideach i w tym miejscu, tylko Ci powiem tyle, najwięcej osób popełnia błąd i w tym miejscu w ogóle się zatrzymuje, jeżeli chodzi o ich proces zarabiania pieniędzy. Także prawdopodobnie Ty też gdzieś tutaj się zatrzymałeś, jeżeli już inwestujesz, a jeżeli chcesz dopiero zacząć inwestować i się tym interesujesz, to wierz mi, to jest tak naprawdę dopiero początek. Stąd ja generalnie zalecam przede wszystkim zdobycie strategii już gotowej, działającej od kogoś, kto sam potrafi zarabiać, od kogoś, kto pokazuje swoje wyniki. Ale zdobycie się tej strategii i nauka tej strategii to jest tak naprawdę pierwszy punkt. Drugi punkt jest także bardzo ważny. Co to jest za drugi punkt? Już Ci mówię. Wdrożenie tej strategii.
Ty jak już się nauczysz tej strategii, to w drugim punkcie powinieneś nauczyć się nią posługiwać. Powinieneś dokładnie wiedzieć, jak ją stosować na konkretnych instrumentach, do których ta strategia jest tworzona albo przeznaczona. Ja postanowiłem, że się wyspecjalizuję na bardzo wąskiej liczbie instrumentów. Dokładnie na tym webinarze o tym mówię, co to są za instrumenty, także zapisz się, jeżeli jeszcze się nie zapisałeś, ponieważ jest ich po pierwsze mało. Im mniej instrumentów, które obserwujesz, na których inwestujesz, tym łatwiej będzie ci to robić. Tym szybciej się wdrożysz i szybciej tak się zaczniesz posługiwać tą strategią, że będzie ona ci przynosiła konkretne wyniki inwestycyjne. Każda osoba, która na przykład do mnie się zapisuje na warsztaty, otrzymuje ode mnie taki specjalny kurs wdrożeniowy, w którym ja dokładnie jej mówię krok po kroku, co ona ma robić, żeby jak najszybciej uzyskała konkretne wyniki inwestycyjne. I to też jest taka rzecz, która odróżnia mnie od wielu inwestorów czy osób, które uczą swojej strategii. Dlaczego? W przyszłości bywałem na różnego rodzaju szkoleniach, czytałem różnego rodzaju książki, ale później, po tym szkoleniu, po przeczytaniu tej książki, ja za cholerę nie wiedziałem, co ja mam dalej robić. Czy ja mam tylko stosować tą środkową część? Od czego zacząć na przykład wyszukiwać te ciekawe instrumenty? Kiedy konkretnie to stosować? Czy to już na tych wcześniejszych pozycjach, które mógłbym otworzyć, to też nadal mogę zastosować? A jak tam zarządzać ryzykiem? Ile tam tych kupić kontraktów, akcji, E T F-ów? Hmm, to są wszystko bardzo ważne pytania, na które ja bardzo często nie znajdywałem odpowiedzi, albo autor, który mi przekazywał swoją wiedzę, nie do końca to potrafił wyjaśnić. Natomiast ja w swoim tutaj procesie nauki innych osób dokładnie im mówię i wierz mi, od dobrego wdrożenia ciebie, siebie, ciebie, siebie do tej strategii, którą będziesz się posługiwał, zależy tak naprawdę to, ile i jak szybko tych pieniędzy e, zarobisz. Tu wiele osób, które zapisuje się na jakieś szkolenia płatne bardzo często, czy śledzi jakieś osoby, które coś pokazują, e, tu się gdzieś tam wysypuje, bo zamiast dokładnie postępować tak, jak mówi strategia, która nawet może być zyskowna, to oni nie wiedzą, jak do końca się nią posługiwać. E, także nauka i wdrożenie to są dwa takie pierwsze twoje punkty na twojej drodze do zarabiania tych milionów czy takich pieniędzy, które chcesz zarobić. Tu bardzo często podczas tych punktów ty jeszcze nie będziesz zarabiał pieniędzy. Ale wierz mi, dobre tutaj skupienie się na tych już dwóch pierwszych punktach daje ci naprawdę taką solidną podstawę do tego, żeby w przyszłości te pieniądze zarobić. I w związku z tym przechodzimy do kolejnego punktu, który też jest bardzo prosty i bardzo logiczny. To jest optymalizacja wyników. Jak już będziesz posługiwał się tą strategią, i wiesz, że ona zarabia pieniądze, no to zaczną się u Ciebie pojawiać wyniki jakieś inwestycyjne. Bardzo ważna rzecz, żeby w ciągu kilku kolejnych transakcji, kilkunastu, kilkudziesięciu, bo to zależy wszystko też od strategii, monitorować to, jakie ty osiągasz wyniki, które transakcje dały ci najwięcej pieniędzy, które akcje, które instrumenty, w jakim okresie, jakie zyski osiągnąłeś, powiem więcej, jakie mógłbyś osiągnąć, gdybyś zrobił to, a to. To wszystko po to robisz. Ja też to oczywiście dokładnie na moich warsztatach tłumaczę i pokazuję, żebyś ty wiedział, jak jest idealny obraz, czy przebieg, czy jak idealnie może wyglądać inwestowanie dzięki konkretnej strategii, na przykład takiej jak moja Market Trend Follower, po to, żebyś w kolejnym punkcie mógł zacząć właśnie w tym momencie zarabiać te pieniądze, o których marzysz. Na etapie procesu optymalizacji wyników ty już będziesz te pieniądze zarabiał. Jeżeli pra-, strategia działa, tak, ty już będziesz te pieniądze zarabiał, a w następnym punkcie zrobisz coś, co spowoduje, że te pieniądze, czy tam te pieniądze po prostu ta liczba tych zarobionych pieniędzy gdzieś tam wystrzeli w górę. I to jest też taki punkt, powiem szczerze, ja nie spotkałem nikogo, kto się zajmuje inwestowaniem, kto by o tym mówił. Nie wiem czemu. Prawdopodobnie większość osób, która uczy inwestowania, w ogóle nie ma o tym pojęcia, bo sama nie potrafi zoptymalizować swoich wyników. Bardzo często mogłaby lepsze je uzyskiwać. Ja to też obserwuję u osób, które mm, gdzieś tam e, jakiś czas już inwestują i są zadowolone z tego, co mają. Nie widzą potencjału, nie zdają sobie sprawy, jaki potencjał ta dana strategia może jego e, posiadać. I ostatni, to jest ten chyba najważniejszy z najważniejszych punktów, o którym, wierz mi, nikt totalnie, nikt totalnie nie mówi. Co to jest za punkt? No właśnie, to jest punkt maksymalizacji zysków. Jak już masz strategię wyuczoną, która działa, masz ją zoptymalizowaną pod siebie, czyli wiesz, jak powinieneś inwestować, żeby zarabiać największe pieniądze, ty skupiasz się w tym momencie na maksymalizacji zysków. Już ci tłumaczę, na czym to polega. Na przykład, co może być optymalizacją zysków? Prosta rzecz. Codziennie inwestując, na przykład ryzykując jakiś tam mały procent twojego kapitału na pozycję, może się okazać, że ty osiągasz tak niskie obsunięcie kapitału, że podniesienie wielkości tej pozycji na przykład o ileś procent, czy na przykład z ryzyka jednego na dwa procent, z jednego na trzy procent. Nawet nie chcę dalej wybiegać, żeby nie okazało się, że tutaj bardzo hura optymistycznie podchodzę, ale wierz mi, znam inwestorów, którzy po, maksyma-, po skupieniu się na maksymalizacji zysków stwierdzili, że ryzyko, jakie ponoszą, jest na tyle niskie, że stać ich na to, żeby więcej zarabiać właśnie podnosząc to ryzyko. Bo z czym to się wiąże? Ryzyko to jest zawsze bardzo taki dość temat, em, bym powiedział, ciężki do zrozumienia. Osoby, które nie wiedzą, co robią, tak naprawdę wystawiają się na bardzo duże ryzyko. Ale osoby, które wiedzą, co robią, mają strategię, która działa, one tak naprawdę bardzo świadomie ryzykują. Tak ja. Ja otwierając pozycję, dokładnie wiem, kiedy ją zamknę. Ja z góry wiem, ile ta moja strata może wynieść, nawet jeżeli by się coś strasznego wydarzyło na rynku, na co nie miałbym wpływu, co bym nie mógł przewidzieć, to i tak ta moja strata będzie absolutnie kontrolowana, jestem w stanie ją w jakimś terminie czasu tutaj odrobić. Stąd ja, jak optymalizuję swoje tutaj wyniki, czy maksymalizuję swoje wyniki, dążę do tego, żeby ta wielkość pozycji, ta wielkość ryzyka była taka, żebym ja zarabiał jak najwięcej pieniędzy w jak najkrótszym czasie przy absolutnie akceptowalnym ryzyku. Co może być jeszcze taką op-, maksymalizacją zysków? No na przykład skupienie się na bardzo wąskiej liczbie instrumentów, na których będziesz inwestował. O właśnie, jak chcesz sprawdzić moje wyniki, to serdecznie zapraszam także do zapoznania się z opisem drugiej mojej usługi, którą oferuję. No to jest usługa śledzenia mojego portfela. Tam dokładnie na co dzień możesz zobaczyć, jak ja inwestuję, na jakich instrumentach. Też teraz wyświetla Ci się taki krótki filmik, jak sprawdzić opis tej usługi. Link też masz pod tym wideo. Kliknij teraz w ten link, zapoznaj się z tą usługą, zatrzymaj na chwilę do wi-, to wideo, no i wróć z powrotem do niego, żeby dalej to zobaczyć. Ja na przykład postanowiłem się dlatego skupić się na wąskiej liczbie instrumentów, że stwierdziłem, że jest takie dobre polskie powiedzenie, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Tak? I kiedyś mi się wydawało, że jak będę się interesował takimi instrumentami albo takimi instrumentami, to zarobię grube pieniądze. No i to było wszystko ok, i tak często zmieniałem te instrumenty, aż w końcu nie zauwa-, aż w końcu zauważyłem, że to totalnie nie ma sensu. Dlaczego? Bo jak zacząłem śledzić innych inwestorów, którzy inwestowali na innych instrumentach, to nagle się okazało, jak zacząłem, że oni mają bardzo podobne stopy zwrotu jak ja, przy dużo większym pracy, przy dużo większym zaangażowaniu, no to zobaczyłem, że ale hola, przecież te instrumenty, na których inwestuję, no są do-, wystarczające totalnie do tego, żeby zarobić pieniędzy. Skup się tylko na nich. Będziesz miał totalnie więcej czasu na inne zajęcia. Tak zrobiłem i to mi bardzo dobrze wyszło. Ja właśnie też na tym webinarze, na który jak się zapisałeś, to też dowiesz się, co to są za między innymi instrumenty. Także maksymalizacja zysków jest to tak naprawdę ostatni proces, tak? Kiedy my, jak już mamy wszystko poukładane, wiemy, co działa, staramy się zarobić jak najwięcej pieniędzy. Tutaj w ten cały proces jest jeszcze zaangażowana jedna bardzo ważna rzecz, o której też w Polsce nikt nie mówi praktycznie, a o tym powiem w oddzielnym filmie, także jeszcze raz serdecznie Ciebie zapraszam do subskrypcji. To będzie następny film, który właśnie o tym nagra. I tak wygląda ten cały proces. Czy to jest coś skomplikowanego? No nie, tylko trzeba wiedzieć, jak to robić. Trzeba mieć strategię, trzeba mm, wiedzieć, jak się do niej szybko wdrożyć, trzeba wiedzieć, jak optymalizować wyniki, no i trzeba wiedzieć, jak maksymalizować później zyski. No i wtedy te pieniądze grube można zarabiać. I to nie jest coś skomplikowanego, jest to bardzo podobne także przy prowadzeniu biznesu, także dla mnie osobiście inwestowanie jest jak biznes, bo podchodzę do tego jak biznes. Ja nie po to się zająłem inwestowaniem, żeby mieć emocje, ja się po to zająłem inwestowaniem, żeby mieć wyniki. Także serdecznie także Ciebie zapraszam do wdrażania tego. Skomentuj tu i ten film, co Ty myślisz. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i w tym filmie to by było wszystko. Zapraszam Ciebie do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli inwestujesz, życzę Tobie jak najlepszych wyników. Jeżeli jeszcze nie zacząłeś inwestować, życzę Tobie tego, żebyś się właśnie inwestowaniem zainteresował. Także pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.